Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kamstar, dzisiaj mówimy kolejne zadanie, tym razem mamy etap drugi zadania Groota, no i mamy wykonanie emotkę przy pomniku przyjaźni jako Groot. Musimy oczywiście sobie lecieć na pomnik przyjaźni, który znajduje się mniej więcej w tych rejonach i zaraz wam wszystko pokażę, ja sobie już lecę. Wy jednak pamiętajcie, że jeśli wam pomogę jakoś właśnie zadaniami czy coś, to możecie zostawić subika i łapkę w górę, bo zaraz wbijamy 20k, za co bardzo dziękuję. A dodatkowo, jeśli ktoś by chciał mnie wesprzeć, bo mu właśnie pomagam w wyzwaniach, może użyć kodzik SayKamstar, który jest na ekranie i w opisie przy zakupach Fortnite, z góry dzięki. Dobra, musimy sobie lecieć mniej więcej na te rejony, tutaj koło tego dokładnie fortu. Tutaj powinniśmy mieć właśnie między tymi drzewami pomnik przyjaźni. Jest taki pomnik, taki ziomeczek z siana i taki właśnie drugi chyba metalowy ziomeczek, jeśli dobrze pamiętam, taki z rur. No i po prostu musimy sobie tam wykonać emotkę. Ja już tutaj wszystko sprawdziłem właśnie, czy no jest na pewno to miejsce, także na pewno zaraz zobaczcie, jak wykonuję to zadanie, żebyście po prostu mieli pewność, że wszystko działa. Także wykonam ja oczywiście przy was, wy też sobie możecie od razu tutaj lecieć ze mną i też właśnie zrobić tego questa. Tutaj wydaje mi się, że też trzeba właśnie mieć to strój Groota, także musicie pamiętać o tym, że musicie założyć właśnie sobie tego drewnianego skina, czyli właśnie tego Groota, dlatego że po prostu jeśli nie będziecie w nim, to po prostu nie będziecie mogli wykonać tego questa, także też nie pomylcie się, pamiętajcie właśnie o tym, że trzeba założyć mimo wszystko ten strój, no żebyście właśnie nie polecieli na marne. Jak widzicie, mamy już tutaj naszego ziomeczka, przy którym mamy wykonać emotkę i mamy tutaj naszego drugiego ziomeczka tutaj, którzy jak widzicie zbijają sobie piąteczkę. Proszę, my tutaj wpadamy, no i używamy sobie emotkę, proszę. Nowa emotka i jak widzicie przyleciał mój tutaj shop Sławek, także mamy odblokowaną właśnie emotkę, mamy odblokowaną nową edycję, czy właśnie tutaj nowy jakiś styl właśnie z tym shopem Sławkiem, który po prostu ze mną teraz będzie latał, no i mi tu niby pomagał, także jak widzicie spoko sprawa, fajnie to nawet wygląda. Można sobie potem pewnie też zawsze tą emotkę użyć, czy po prostu go przyzwać w trakcie bitwy czy coś, także naprawdę ciekawe. Dajcie znać właśnie, czy wam jakoś pomogłem, dajcie znać, czy już odblokowaliście tego questa, czy może jeszcze nie wbiliście levela. Także ja czekam na odzew, no i bardzo dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że właśnie wam pomogłem, także dzięki, no i co, do następnego, trzymajcie się, cześć!